Który graniastosłup ma objętość sześć dziesiątych metra sześciennego? No i tutaj mamy proste wymiary, podane wymiary graniastosłupów czterech. Istotne jest to, że tutaj mamy inne jednostki niż tutaj. Tu chcą, żeby ta objętość była podana w metrach sześciennych. Ja proponuję, żeby te wymiary zamienić sobie na metry, bo tak nam będzie najłatwiej. Wiemy, że objętość graniastosłupa wyraża się wzorem A, V równa się A razy B razy C. Co to znaczy? Szerokość, długość, wysokość, że mnożymy po prostu wszystkie trzy krawędzie przez siebie. No to teraz sobie tutaj zamienimy najpierw te wymiary na wymiary w metrach. dziesięć centymetrów, no to jest jedna dziesiąta metra. dwadzieścia centymetrów to mamy dwie dziesiąte metra i trzydzieści centymetrów to będzie trzy dziesiąte metra. No i sprawdzamy, czy jak policzymy, to nam tyle wyjdzie. Wstawię sobie tutaj do tego wzoru, a może tu napiszę V jeden równa się jedna dziesiąta metra razy dwie dziesiąte metra i razy trzy dziesiąte metra. No mogę pomnożyć jeden razy dwa to jest dwa, razy trzy to jest sześć i uwaga, raz, dwa, trzy miejsca po przecinku. Raz, dwa, trzy, czyli przecinek mam dopiero tu, czyli mam zero przecinek zero, mam sześć, ale tysięcznych metra sześciennego. Czyli pierwsze jest nieprawidłowe, nie zgadza nam się z tym wynikiem. Zróbmy sobie drugi przypadek. Tutaj mamy jeden decymetr, to też jest jedna, to jest dziesięć centymetrów, czyli jedna dziesiąta metra. dwadzieścia decymetrów to już będą dwa metry, bo to jest dwieście centymetrów, czyli tu mamy dwa metry i tutaj mamy trzysta decymetrów. No to jeżeli dziesięć decymetrów jest na jeden metr, to tutaj będziemy mieli trzydzieści metrów. No i znowu liczymy objętość. V dwa równa się jedna dziesiąta metra razy dwa metry i razy trzydzieści metrów. To się równa. jeden razy dwa to jest dwa, razy trzydzieści to jest sześćdziesiąt. I patrzę, mam mieć jedno miejsce po przecinku, no to mam tutaj, czyli mam sześć metrów sześciennych, a mieliśmy mieć sześć dziesiątych. A zatem znowu nam się nie zgadza. Kolejny przykład. jeden metr zostawiam na dwa decymetry. dwa decymetry to dwadzieścia centymetrów, czyli dwie dziesiąte metra. I trzy centymetry to mamy zero przecinek trzy setne metra, bo trzy centymetry. No i znowu liczę objętość trzecią z tego wzoru, bok razy bok, czyli jeden metr razy dwie dziesiąte metra i razy trzy setne metra. To się równa jeden razy dwa to jest dwa, razy trzy mamy sześć. No i patrzę raz, dwa, trzy miejsca po przecinku. Raz, dwa, trzy. Tu będę miała zero przecinek zero zero metra sześciennego. No to znowu jest odpowiedź nieprawidłowa. Podejrzewamy, że ostatnia odpowiedź będzie odpowiedzią prawidłową, niemniej jednak musimy to sprawdzić. Mamy tak, jeden metr na dwa metry i na trzy decymetry, czyli trzy dziesiąte metra. No to liczę objętość czwarta, to się równa objętość czwartego graniastosłupa jeden metr razy dwa metry i razy trzy dziesiąte metra. To się równa jeden razy dwa to jest dwa, razy trzy mamy sześć i mamy jedno miejsce po przecinku, a zatem sześć dziesiątych metra sześciennego. To jest prawidłowa odpowiedź. Celowo liczyłam wszystkie przykłady, żeby Wam przypomnieć, że w ten sposób liczymy objętość graniastosłupa jakiego? Tego, który jest prostopadłościanem.